Ech, a miałem powiedzieć, się przywitać. Siemano widzowie, z tej strony Kędzior i witam was w tym pięknym dniu. Niestety, ale się rozpadało. Ale witam was, mimo wszystko. Witam, witam. Z tej strony Kędzior, a to jest drugi odcinek z gry Solarpunk. Witam, witam. Troszeczkę drewna nazbierałem, wykarczowałem trochę tych drzew, które tam były. Zaraz wam pokażę. I zrobiłem sobie zejście na dół, żeby kurczę można było, żeby tak nie łazić wszędzie, tylko po prostu zejść sobie tędy, tu, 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 tu i git. Tutaj jest ciutkę pusto, jedynie tam zostawiłem te drzewka. Tutaj jeszcze bym chciał, właśnie chciałem zasiać to jedno nasionko i patrzcie! Pa! Pierwsze drzewka maliny, w sensie krzewy maliny, malinowe. Super, super, super. Bardzo mi się to podoba. Tylko zastanawiam się, dlaczego nie dostałem większej ilości nasion. Czyżby nasiona można było produkować z czasem, albo jest jakaś mikroszansa na to, że ci, że dostaniesz jedno nasionko? Więcej? Nie wiem. Ale wiem jedno. Tu sobie rośnie pszenica, tu, się, tu sobie rośnie yy, bawełna, tu sobie rośnie malina. Ja jestem usatysfakcjonowany. czternaście malin. Wow. Naprawdę sporo. Ale właśnie, dopóki, dopóki pada deszcz, to trzeba to jak najlepiej wykorzystać. Nigdy nie wiadomo, ile czasu, ile czasu będzie padać i ile... Nie, nie, nie ile czasu będzie padać, źle powiedziałem. Yy, nie wiadomo nigdy ile, ile później przerwy będzie od padania. Bo może być tak, że teraz popada, a załóżmy następny, następny raz będzie padać za x dni. Ty, i patrzcie, tam po prawej coś jest. No, tam coś się kurde świeci. Ciekawe. Lecz jak na razie ja tu musiał wejść sobie do domku. Tutaj sobie nastawiłem piasek, że można było produkować szkło. Znaczy przepalać piasek na szkło. Więc fajna sprawa. I przy okazji, czy jestem w stanie postawić sobie... Tak. Ul, który generuje wosk, pszczeli do świec. Nie można umieścić zbyt blisko innego ula. No troszkę dziwne, że akurat to tak wygląda, ponieważ pasieka powinna głównie miód dawać. No ale no niech będzie. Tutaj postawię koło tego krzaczka. Nie wiem, czy zbyt pusty, aby zbierać. Aha, to w ten sposób wygląda. O, widać pszczółkę latającą, nawet dwie, trzy, osiem, o kurde. Dobrze, dobrze. Generuje wosk. No tu powinien być mimo wszystko miód, no ale mam nadzieję, że to jeszcze twórca pozmienia. Można byłoby też tym domkiem się ciutkę pobawić. Hmm, przynajmniej tak sobie myślę. Ale co tu jeszcze mogę zrobić? Mógłbym zrobić ciasto. Ciasto. Aj, widzisz, można tutaj w ten sposób to robić. No to ja bym mimo wszystko więcej pszenicy zrobił. Tak.
Nie wiem, ile tu mam jeszcze slotów na zasianie, ale pszenica jest, według mnie pszenica będzie bardzo O P. W niej będzie można robić naprawdę dobrej jakości chleb, który mi da bardzo dużo jedzenia. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć, sześć. Tak, bardzo dobrej jakości chlebek. Taki kurczę, nie wiem ile razy wy widzowie jedliście takiej domowej roboty chleb. Wiecie, taki, taki wielgachny bochen, kurde. Wielkości chyba sześciu, siedmiu głów ludzkich. No kurde, pyszne coś takiego jest. Bardzo dobre. Ja taki chlebuś będę chciał nauczyć się wyrabiać. O! Ile bawełny! Dobrze, dobrze. O, i mam jeszcze nasionko. A, dobra. Wszystko wyliczone. Na liczydle. I tu już mi drzewka... No, klon mi wyrósł jak na razie. Drzewka sobie po prostu rosną. Okej. Co tu jeszcze? Co tu jeszcze można zrobić? Co jeszcze? Co jeszcze? Łóżko zostało zrobione. Ul został zrobiony. Świecę jedynie zrobiłem. Skrzynkę mógłbym zrobić. O! Skrzynkę sobie walnę koło łóżka, żeby też tak wszystkiego nie targać. Sadzę sobie tutaj na pewno żelazo. On nie będzie mi potrzebne. Bawełnek na razie, liście też można. Po co mi, po co mi żelazo i rude żelazo, skoro tak i tak nic z tego nie zrobię? Hmm. Wydaje mi się, że chyba nie ma po co. Już się zrobiło wszystko. Mam dwadzieścia siedem szkła. Jak tak o tym myślę, to jedynie można byłoby jeszcze się tutaj pobawić. Załóżmy w odkrycie tych, tej reszty. Do tego potrzebuję cegły i liści. No to z cegłą nie będzie problemu, ponieważ mam gliny sporo. Tam potrzebowałem dwie cegły. Już się robi. I ile mam żelaza? Mam trzy sztabki. No to wystarczy dwie rudy wrzucić i po problemie. A ja za ten czas może bym rozbroił ten domek? Chyba że to jako taki jeden pokój. I tutaj zrobiłby to następujący sposób, a mianowicie, nie, nie ściana. Drzwi, z, brama drzwi. Zwykłe drzwi, to jako jeden z pokoi. Tutaj byłby, tutaj byłoby przejście do drugiego. W tym miejscu. I tu byłby kolejny fundament. Już się zrobiło. Kurde, ale szybko. Wow. O. Świetnie. Świetnie. Tylko ja bym chciał tutaj dorzucić jakieś okna. Tak, żeby, żeby nie było tutaj tak, tak sucho.
Żebym cokolwiek, kurczę, widział. Jak będę chciał sobie wyjść z chałupy, to przynajmniej będę mógł porozglądać się. Kurde, to żem się porozglądał. Czy to się będę mógł porozglądać? Już nie mam, kurde, drewna. O jać, no to lecim ostatnie ścinanko. No, troszkę tego drewna człowiek nazbierał. Jeszcze tego klona sobie zetnę. Chociaż kurde, te klony mega ładne są. E, ja bym sobie takiego klonka chyba naprzeciwko domu posadził. Ładnie to wygląda, to drzewo. No czemu nie? Niech będzie tutaj koło farmy. Tutaj byłby jeden klonik i tutaj byłby drugi klonik. Jak sytuacja? Tu już zboże wyrosło. Nice. I do tego... Jej! Wosk pszczeli. O kurde, i to tylko jeden. Uhuhu. O kurde, to regularnie trzeba będzie to zbierać w takim razie. Ale dobra. Pokaż mi. Czy tutaj fajnie byłoby sobie postawić okno, czy... Ty, no nieźle, nieźle. Myślałem, że będzie gorzej. Ale wygląda to całkiem spoko. Raz, dwa. No i w końcu cokolwiek widzę. To dobrze, dobrze, dobrze. Ua, tutaj, no, no, no tutaj też by się przydało ścianę walnąć. <laughs> No, tutaj przydałoby się ścianę z oknami, no bo kurczę, tak troszeczkę łyso to wygląda. I tutaj mogłyby być schody na górę. Tak, i tu byłby kolejny pokój. Tylko czy ja chcę aż tyle grać? Wydaje mi się, że raczej nie. A więc jak już miałbym w to zagrać, to dopiero jak wyjdzie pełna wersja. Tak jak mówię, ja nie lubię za bardzo w demówki grać. Ja lubię sobie... Znaczy, spoko jest sprawdzanie dla was tego wszystkiego. Prawda? Spoko mi się to sprawdza. Dlatego jest ta seryjka, żeby wam pokazać jakie fajne gierki i samemu zobaczyć, czy są tu jakieś gry, które opłacałoby się kupić. I jak na razie, będąc z wami szczery, same dobre gry sprawdzam. Znaczy oprócz oczywiście jednych albo dwóch demówek, bo były takie, które mnie troszkę zirytowały. Ale mimo wszystko jest naprawdę fajnie. Super się w to pyka. Pokaż mi tylko... A zrobię jeszcze ten ul. Zobaczę, jak blisko mogą... Jak blisko siebie mogą stać ule. Pokaż mi to, pokaż. Mam nadzieję, że roślinki nie mogą umrzeć, jak się ich nie zbiera. Hm. A, zbyt blisko innego ula. Tu już mógłbym. Aha, ja mogę zburzyć ten ul. A, i dostałem go z powrotem. No to ja bym zrobił tak. Tutaj byłby jeden ul. No, przykro by było, jakby, jakbym dostał tylko deski. I tutaj byłby drugi ul. O!
No i tak to może wyglądać. Ty, to tam na górze widzę, co tak, tak mryga. To jest jakaś posiadłość, jakieś balony tam są. Okej, okej. Nie wiem, czy ja tam będę chciał podlecieć. Ja po prostu chcę tutaj zrobić wszystkie budyneczki. Ale kto wie. Odblokowano dok sterowca. Mogę go tu skraftować? dwadzieścia żelaza? O ja pierdzielę. A czekaj, a ja mam przecież żelazo. Przecież no, no tak. No dobra, to, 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 to nie ma co. Dawaj, cyk, cyk. O jać. No, mam na szczęście dużo siekierek, to jeszcze idę kole-, jeszcze te olchy pójdę pościnać. Zawsze ciutkę więcej drewna powinno być. Powrót, powrót do domciu. Kurde, jest tak ciemno. Nie, nie, nie. W nocy... O, ty nawet drzewko tam, drzewko tam wyrosło. Ale tak jak mówiłem, trzy cztery dni. Bardziej cztery dni. cztery... Chyba po czterech dniach drzewo już jest, jest w swoim najwyższym stadium. No i tak mi się wydaje. Może nawet i pięć trzeba poświęcić. Więc jeżeli chcecie mieć dużo, dużo drzew, to pamiętajcie, żeby je zasadzić wcześniej i poczekać dłużej, żeby to się zrobiło. dziewięć sztabek. Ja potrzebuję więcej. No aktualnie drewna mam całkiem sporo, więc trzeba po jedynie poczekać na sztabki. Jeszcze raz. Chcę zobaczyć, co tu się będzie działo. Narzędzie żelazne o większej trwałości. Mam nadzieję, że dodadzą jeszcze jakiś lepszy tier. Kurnik, w którym kury mogą spać i schronić się przed deszczem. Okej, ładnie to wygląda. Dekoracyjne małe rośliny i rośliny wiszące. Spoko. Magnetyczna wędka, która umożliwia wydobywanie zasobów z wody. Czasami przyczepiają się do niej różne przedmioty niemagnetyczne. Aha. Dekoracyjne kanapy i dywany. Półki, komody. Jakieś obrazy. Podstawowa dekoracja domu. Jakieś, jakieś owocki, zdjęcia. Kominki. No tego bym raczej w domu nie chciał, ale taki kominek jak najbardziej. Rolnicze i zwierzęce, tak? Składziki na drewno, tutaj jakiś fontanna też dla ptaszków, tutaj budki dla ptaków, taczki, strach na wróble i dekoracyjne meble zewnętrzne. I tutaj trzeci. Kto wie, co oni już zaplanowali sobie na trzecim tierze. Może o wiele więcej tego będzie. Liczę na to, że się człowiek nie zawiedzie, jeżeli chodzi o tą gierkę. Myślę, że ta gierka będzie się naprawdę bardzo, bardzo dużej ilości osób podobać, ponieważ jest naprawdę spoko.
O! I mam wosk pszczeli. No, świetnie. Jak na razie, z tego co widać, nie umierają roślinki i nie rosną, kiedy nie ma wody, bo te, te, no, te nie rosną całkowicie, to się zatrzymały. Na razie mi się nie chce ich podlewać. Jakoś. Oczywiście, no, tak jak mówię, no, wiadomo z jakiego względu. Świeca. O, no i widz chciał, kurde, na streamach już nieraz, żebym zrobił świecę. Proszę bardzo, widzu. Tada! Ja świecam? Ja świecam. Elegancko, w końcu, w końcu w tym domciu będzie ciutkę jaśniej. Ale trzeba w końcu zrobić dekoracyjny, potrzebny do zbudowania i ulepsze-, i ulepszenia odzyskanego sterowca. Dekoracyjny dok. O. Okej. E. Ja pierdykam. Więcej żelaza. Więcej żelaza. No mam to żelazo. Nieszczęsne. No mam. Dobra, to za chwilę się widzowie widzimy, jak się już zrobi, kurczę, to żelazko. W końcu, widzowie, udało się. Udało się. dziewiętnaście żelaza mam. No, mogę postawić? Mogę. Elementy rozbitego sterowca. Zbuduj sterowiec. Ale fajny pyrdek. Tylko ty, bo tutaj trzeba go ładować, prawda? Światełka, ładowanie. Nie wiem, czy to chodzi o ciśnienie, czy coś. Nie mam bladego pojęcia, ale... O, przepustnica. Naprzód, W S hamować, podwójne kliknięcie odwróć S. Górne światło możliwe jest do, dokowanie w powietrzu, dolne światło dok sterowiec. Hmm. Dokowanie sterowca, kierunek wiatru, dekoracyjna półka. Czyli wzrost, rozejrzyj się. Wskaźnik ładowania wskazuje, czy panel słoneczny sterowca ładuje baterię, czy nie. A panel słoneczny sterowca? A, dobra, to to akurat easy. Wskaźnik baterii, tutaj coś zablokowane. Wysokość sterowca. A, czyli to jest wysokość. Przełącz światło i odzyskaj. Dobra. Do dupy troszkę. Że pada, ale, ale, oj, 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 oj. Ty, czekaj, kurde. Da radę jakoś tym zejść w dół?
Ty, co jest? Kurde, to chyba nie był dobry <laughs> pomysł. Ja pierdzielę. Nie wiem, co się ze mną dzieje. Naprawdę. Zbyt szybki, aby dokować. Czekaj, czekaj, ja bym chciał, kurczę... O kurde, tam jest moja chałupa. Ale jak tym zejść na dół? Chyba w ten sposób. A nie, to tutaj zahamowałem. Okej. No i... No tylko jest jeden, kurde, problem. Jak tym się steruje, żeby w dół lecieć? Nie wiem, czy to w ten sposób? Aha. Ty, chyba tak, chyba tak. Dobra, to, poste- to, to, to muszę się nauczyć. Jak w górę daję, to lecę w dół. Jak, jak, jak daję w dół, to lecę do góry. Dobra, podkręcę troszeczkę. O, nie, w dół, w dół, w dół, w dół, w dół. Tak, tak, tak. W ten sposób się to steruje. Tym steruje. Całkiem fajna mechanika. Tylko gdzie jest to miejsce, do którego chciałem polecieć? Tu jest mój dom. Tam jest. To lecimy. Tylko trzeba tu trochę wyrównać. O, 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 o. I zejść na pewno. Ja bo jestem stanowczo za wysoko. No tak, kurde. Ty, no w miarę, w miarę równo, w miarę równo jest. No to powolutku. Powolutku. O, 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 o. O, udało się, kurczę, udało. Żeby to był jakiś trader w przyszłości? Otrzymałeś pakiet demonstracyjny energii. Dodano do twojego ekwipunku. Zraszacz, wiertło. O kurde, wyświetlacz sieciowy, złącze kablowe, panel słoneczny i wiatrak. Ty, fajne. Ale tam wejść nie wejdę. No dobra. Robot leśny. Zablokowane w wersji demo. Bateria. Automatycznie produkuje drewno? Automatyczny magnetyczny rybak, który potra- pobiera zasoby z jezior. Okej. Latarka, którą można umieścić na ścianach. Że to jest zraszacz, kurde. To rybak, a tu produkuje... Nie, dobra, coś, coś się pokiepściły napisy. Wiatrak, turbina, dron transportowy. Będzie może jeszcze w ogóle ulepszyć.
Ty no, czadzior. Fajne, fajne, fajne. I tu jest jeszcze jakaś maszyna. Zablokowane wersji demo. I tu jest chyba więcej recipe'ów, które będzie można wykupywać. O kurde, widzowie. Tego jest naprawdę spo-, sporej ilości. Ale okej. Ja powiem tak. Ja tą gierkę sobie zostawiam. Jeżeli byście kiedyś chcieli zobaczyć ją na moim kanale, to po prostu piszcie w komentarzach. Ja wszystkie komentarze czytam, więc zobaczę, czy jest, czy będzie jakiś odzew. Pamiętajcie o napisaniu komentarza, daniu followka, e, followka, e, łapeczki, jeżeli wam się odcinek spodobał i zasubskrybujcie kanał, jeżeli chcecie u mnie zostać. Trzymajcie się widzowie, życzę wam miłego dnia. Narka, narka.